Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym mieście. Fordlandia to opuszczona miejscowość w Brazylii, czyli miasto inaczej, założona przez Henry'ego Forda w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Jego celem było stworzenie samowystarczalnej plantacji kauczuku do produkcji gumy dla przemysłu samochodowego Forda. Projekt zakończył się niepowiedzeniem, niepowodzeniem, przepraszam, z powodu trudnych warunków tropikalnych, niskiej wydajności upraw oraz problemów z pracownikami. Fordlandia została porzucona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. I tym oto kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka czy do napisania komentarza. Dziękuję za wszystko. Pa widzowie, trzymajcie się. Do następnego filmu.